Zawiadomienie do prokuratury, poszukiwanie odważnych prokuratorów i dochodzenie do prawdy. Po trzynastu latach i sześciu dniach od katastrofy smoleńskiej, po ośmiu latach rządów PiS i na kilka miesięcy przed wyborami, Jarosław Kaczyński wraca do dobrze znanej retoryki i do miesięcznic. Jakub Sobieniowski.
Raz zbrodnia, raz katastrofa. W jednym przemówieniu Jarosława Kaczyńskiego były te dwie wersje smoleńskie.
W sprawie smoleńskiej, w sprawie zbrodni, która niewątpliwie, jeżeli chodzi o podjęcie decyzji, była zbrodnią Putina. Katastrofa smoleńska była wydarzeniem tyleż tragicznym, co właśnie ogromnie istotnym.
Prezentując w jednym wystąpieniu dwie smoleńskie wersje zbrodni i katastrofy, Jarosław Kaczyński skłania się ku zbrodni. I jest takie zawiadomienie prokuratury.
Mam nadzieję i wyrażam ją w tym miejscu, że podejmą tą sprawę, że się nie cofną, że znajdą się odważni prokuratorzy.
Prezes PiSu dopiero szuka odważnego prokuratora po ośmiu latach rządów PiSu. Prokuratura od trzynastu lat nie prowadzi śledztwa dotyczącego zbrodni, a katastrofy. I prokuratorzy nie mogą sobie pozwolić na to, co wczoraj się działo na tej scenie.
Najnowszą rekonstrukcję.
To nie jest prawda. Ten fragment tej produkcji filmowej to żadna rekonstrukcja.
Rosjan zdecydowanie wspierały służby specjalne podległe Donaldowi Tuskowi.
W dodatku słowa o Donaldzie Tusku, o zbrodni i bombach były emitowane na scenie podpisanej rocznicą katastrofy. Prokurator przed sądem nie mógłby sobie pozwolić na to bez dowodów.
Pan premier Jarosław Kaczyński jasno powiedział, że był to zamach.
Muszę tutaj podziękować Antoniemu Macierewiczowi.
Smoleńska tragedia była elementem kampanii wyborczych PiSu.
Rura cienkościenna poddana ściskaniu, autor nieznany.
Dziękuję bardzo. Jarosław! Jarosław!
Pozwoliłem się uderzyć tym młotkiem puszkę.
Dwa następne zdjęcia dostałem od znajomych, którzy mi zostawili na wycieraczce.
Gdy PiS doszło do władzy, pieniądze podatników poszły także na użycie czegoś, co się nazywa tunelem warzywnym.
Wszyscy tam byli, naprawdę. Byli prokuratorzy, biegli, archeolodzy, wszyscy, tylko jakoś zabrakło tam Antoniego Macierewicza.
Przez ten czas Jarosław Kaczyński nie pojechał do O N Z u i nie powiedział, że Rosjanie zabili mu brata. Nie pojechał do siedziby NATO i do Waszyngtonu i nie powiedział, że ta rosyjska zbrodnia wymaga reakcji sojuszników. Najczęściej tutaj mówił o zamachu albo o katastrofie, albo o dochodzeniu do prawdy.
To jest po prostu niesłychana zbrodnia.
Dziś jesteśmy tej prawdy naprawdę bardzo blisko.
Niesłychana wręcz zbrodnia.
Prawda Której jeszcze dzisiaj nie znamy. Jej nie znam, ale prawda.
Dwunastą rocznicę zbrodni, zamachu.
Wczoraj też Jarosław Kaczyński mówił o zbrodni i o katastrofie i o dochodzeniu do prawdy.
Ze Smoleńska od wielu lat robi pałkę polityczną i tę pałkę wyciąga tylko wtedy, kiedy zbliżają się wybory.
Potrzebny jest dzień prawdy. On nastąpi. Daj Boże już niedługo.
To wszystko w jednym przemówieniu Jarosław Kaczyński powiedział na pół roku przed wyborami. Jakub Sobieniowski, Fakty.